Ale to nie jest tak tego, te skręty są tutaj.
O, ciągnie pierwszy zawodnik. Oni byli tam raczej na tyłach.
Hej! Olson!
No.
Popatrz się.
Przejazd grozy.
Janusz.
Jest tak zwany support team.
Jest Janusz. Tu jest ekipa jeszcze.
Yeah!
<laughs>
Łeee!
Brawo!
Pozycja zjazdowa, ale pasywna.
Brawo.
<laughs>
Pasywna pozycja.
Pozycja asekuracyjna.
Julek jest chyba 91, nie?
Czekaj, jeszcze... No nie wiem, czy nie...
Nie, czerwony kombinezon, ja od razu Julka rozpoznałem.
Ja nie wiem, może ten...
Teraz jest Julek?
Tak!
Julson ciągnie.
Idzie, idzie tak. O.
Jeszcze do
Widzę trochę brawury.
Tak zwana pasywna brawura.
Szczerze mówiąc, jak Jules jedzie?
Your son, your son, your son, your son.
Go, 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 go!
Your, Julek, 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 Julek.
Dawaj Julek, dawaj, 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 dawaj! Ciągnij!
Mighty One!
Dobrze, dobrze.
Milson jeszcze nie ruszył.
Ważny jest duch rywalizacji.
Chyba nie jest. Nie widzę róży na stoku jeszcze.
I co, może tak wjechać środkiem.
Jest Milson, ruszył.
Do kamerowania.
Nieważne jest zwycięzcą.
A ja miałem bardzo kiepsko.
Milson ciągnie.
Wilson?
No.
Idzie.
Tak? To ona?
Charakterystyczna postawa taka.
Dobrze ciągnie.
Ilenka, tak?
Tak.
Tak.
O ty.
Dobrze wchodzi.
Idzie, idzie, ale świetnie dziewczyna, no.
Zakręty. Milson, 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 Milson!
Milson, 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 Milson.
Dawaj Milenka, dawaj, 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 dawaj! Jedziesz!
Ścięła trochę!
Dobrze, ciągnij, ciągnij!
Lekko poprawiła wynik sobie ścinając.
<laughs>
Dyskwalifikacja tutaj w grę nie wchodzi.
Milson chyba będzie niesklasyfikowany.
No, ale zawodnicy z reguły nie faulują.